Teraz zapisz wyrażenie, które dla każdego n należącego do liczb całkowitych przedstawia liczbę niepodzielną przez 3. No to sobie popsujmy. Liczba niepodzielna przez 3 to jest 4. Liczba niepodzielna przez 3 to na przykład 13. Co jeszcze mamy? 15. I co jeszcze możemy mieć? 20. No nie? I teraz tak, 4. Wiecie co? Ja sobie to trochę tu wyżej zapiszę. To było 4, 13, 15 i 20. Tak? I teraz tak, 4 to jest 3 plus 1. 13 to jest 3 razy 4 plus 1. A 15 się przecież dzieli, to będzie 16. To jest 3 razy 5 plus 1. 20. To jest 3 razy 6 plus 2. Tak? I teraz będzie się działo. Uwaga. To będzie 3 razy 1, ok? I wszędzie tu znowu mamy trójkę stałą, prawda? Tu obok tej trójki te liczby nam się zmieniają. Ale teraz zauważcie. Zauważcie, co nam się tu podziało. Czekajcie, tylko jeszcze jakiś jeden kolor, tak żeby było widać. Jest plus coś. Plus, plus i plus. I to, że dodaliśmy, to znaczy, że nam się zepsuło. I teraz tak. Więc stałą mamy trójkę znowu, tak? Jest 3 razy to nasze n, ale mamy tutaj plus. Na przykład mamy 1. Ale co tu się jeszcze więcej wydarzyło? Mam 3 razy n plus 2. Zauważcie. Ale ba, jeszcze mogę to bardziej się temu przyjrzeć. W jaki sposób? No bo patrzcie, 20 to tak naprawdę 3 razy 7 minus 1, tak? Bo 3 razy 7 to jest 21 minus 1. Czyli mogę to też zapisać jako 3n minus 1. Popatrzcie, co tu się nam wydarzyło. Nie mówcie, że matematyka nie jest wspaniała. Ale jak się domyślacie, mogę to też zapisać jako 3n Minus 2. Już Wam pokazuję przykład, jak mi nie wierzycie. Popatrzcie tu. 16 to jest 3 razy 6 minus 2. 3 razy 6 to jest 18. 18 minus 2 da nam 16. Niesamowite, prawda? 3, 6 i tu mamy to minus 2. Ja wiem, że tu tak trochę robienie igły, widły, ale to się pojawia w zadaniach wszędzie. Na maturze, nie na maturze, gdzie tam sobie nie wymyślicie, to się pojawia. I czy to będzie liczba podzielna przez 3, czy liczba podzielna przez 7, zaraz będziemy robić. To wszystko działa w ten sam sposób. Musicie to sobie rozpisać po prostu na czynniki pierwsze. Najprościej jak się da. I popatrzcie, to samo wychodzi. Widzicie te zależności? Dobra, bo się znowu rozgadałam i zaczynam się jarać tym fest.